Hej, z tej strony Madziof. Zapytałam czata G P T, jak wyglądać drogo w tanim outficie. Jeśli jesteście ciekawi, co mi odpisał i co mi zaproponował, no to zapraszam do oglądania tego filmu. Dzisiaj posilimy się podpowiedziami czatu G P T o tym, jak wyglądać luksusowo i drogo, ale nie wydając zbyt dużo pieniędzy. Ciekawe, czy te jego podpowiedzi będą jakieś normalne, konkretne i czy coś ciekawego z tego wyciągniemy. Poprosiłam go też, żeby przygotował dla mnie kilka stylizacji, które dzisiaj dla Was, e, założę, przymierzę i zobaczymy, jak to wygląda. Już się nie mogę doczekać. Chat G P T powiedział, luksusowy wygląd nie musi oznaczać wydawania dużych pieniędzy. I z tym się jak najbardziej zgadzam. To podobno kwestia detali, materiałów i całej, całej stylizacji. To, czy wyglądamy dobrze, to nie oznacza, czy mamy pieniądze, czy nie mamy pieniędzy. Możemy mieć pieniędzy potąd, ale gustu za grosz. Więc lecimy. Sponsorem dzisiejszego filmu jest szkoła językowa dla dzieci All Right. Znajomość języków obcych jest dla mnie bardzo ważna. Język angielski jest to podstawa, którą trzeba znać przynajmniej w stopniu komunikatywnym. Podróżując po różnych krajach, widzę, jak wielkie mam ułatwienie, potrafiąc dogadać się w języku angielskim. Aktualnie uczę się również języka serbskiego i uważam, że absolutnie warto zainwestować w naukę języków dla naszych dzieci już od najmłodszych lat. I tu z pomocą przychodzi szkoła językowa All Right, która pod swoimi skrzydłami ma dzieciaki w wieku od czterech do dwunastu lat. Po pierwsze, dzieci uczą się w domu o dowolnej godzinie, jaka im pasuje. Po drugie, uczą się przez zabawę, a przecież taka nauka jest najbardziej efektywna. Dzieci są zachwycone zajęciami, które są dopasowane do ich potrzeb, do ich zainteresowań. I tak macie tam do wyboru tematykę Minecraft, tematykę Roblox, księżniczki, zwierzęta, jakieś malowanki dla dzieci uzdolnionych artystycznie i na ich stronie można zapoznać się z pełnym programem nauczania. Wyobraźcie sobie, że wasze dziecko zacznie mówić po angielsku już do nadchodzących wakacji. Wszystko dzięki nauce przez zabawę i indywidualnemu podejściu do każdego dziecka. Zapiszcie się na darmową lekcję, skorzystajcie z kodu Q R, który wyświetli się tutaj. Mam dla Was również kod zniżkowy save dziesięć, macie minus dziesięć procent na wszystkie lekcje, które zarezerwujecie właśnie z tym kodem. A ja jeszcze raz zachęcam do zapisania się na darmową lekcję próbną. Zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczcie, czy się spodoba waszemu dziecku. Zachęcam również do odwiedzenia ich strony internetowej. Sprawdźcie sobie, jak to wszystko wygląda. Sprawdźcie sobie program, sprawdźcie nauczycieli. Wszystkie informacje znajdziecie oczywiście również w opisie pod filmem. Przede wszystkim kluczowe elementy stylizacji. Neutralna paleta barw. Tutaj też się zgodzę. Beże, brązy, kremy, wszystko w takich neutralach kojarzy nam się bardzo drogo, bardzo stylowo, bardzo luksusowo. Na co dzień nie ubieramy takich jasnych ubrań, bo pobrudzą się, bo gdzieś szkoda nam po prostu te jasne ubrania gdzieś tam nam się kojarzą, mi przynajmniej się kojarzą z tym, że po prostu mm, zaraz się ubrudzą i zaraz będzie problem z ich dopraniem, szczególnie na co dzień. Zobaczcie na przykład to słynne zdjęcie Warszawka na grzybach i jak oni są ubrani, i jak oni są wystylizowani w kremy, w beże, w monochromatyczne stylizacje. To jest przejaw luksusu według czatu G P T i to rzeczywiście wygląda fajnie, bez wzorów, bez jakichś szalonych kolorów, dających po oczach, na pewno nie neonów, tylko po prostu stonowanych kolorach ziemi. Kolejna rzecz to jakość tkanin. Pan czat mówi tutaj o takich materiałach jak len, bawełna, jedwab i wiskoza. Wszystko, co jest oddychające, wszystko, co jest jak najlepszej jakości. Oczywiście, że wełna również tutaj bym dodała do tej listy. Jeśli mamy tutaj zimę, to, to trudno nie wspomnieć o wełnie. Poliester zdecydowanie na nie i poliester ten świecący to już w ogóle nie. Jak wiecie, ja nie jestem wielką przeciwniczką poliestru. Co to, to nie. Poliester w formie kurtki, poliester w formie jakiejś sukienki e, zimowej czy sukienki na wesele, jak najbardziej na tak. Poliester w gorące, upalne lato u mnie już nie przechodzi. Kolejna podpowiedź to proste fasony. Klasyka, minimalistyczne, uniwersalne kroje. Nadmiar zdobień nie jest elegancki. Tak nam rzecze pan G P T. <laughs> Pan czat, pan G P T, pan czat. E, czy to prawda? Uważam, że oczywiście, że przestrojenie się w jedną lub w drugą stronę świadczy o takim właśnie przestrojeniu. Jak widzę taką dziewczynę przestrojoną, gdzieś właśnie nawet wygenerowaną, jakiś filmik wygenerowany przez czat, no to od razu mi się kojarzy albo po prostu z kulturą romską niestety, albo z kulturą rosyjską, jakieś po prostu Rosjanki, które zawsze mają nadmiar rzeczy na sobie, futer, dodatków, kryształów, kolorów. To kojarzy mi się tanio, to kojarzy mi się rzeczywiście z taką osobą, która chce coś przekazać, chce pokazać, że ma tego wszystkiego tak strasznie dużo. No rzeczywiście, może coś w tym jest. Tutaj też mówimy o trendzie, który się nazywał Quiet Luxury, który był bardzo, bardzo modny w ostatnich miesiącach, aby ubierać się tak jak bogacze naprawdę z najwyższych sfer, czyli bez przesady, bez logotypów, normalnie, żeby się ubierać, a nie przebierać, w dobrej jakości materiały, w dobrej, w dobre marki, przede wszystkim tak na spokojnie. Jest to prawda. Jakie triki stylizacyjne pan Czad nam podpowiada?
Dodatki robią robotę. No nie od dziś o tym wiemy. Biżuteria, która powinna być prosta, złota lub srebrna, skórzana torebka i pasek w talii. Dodatki robią robotę. Zawsze o tym, zawsze o tym staram się pamiętać. Nie zawsze wprowadzam do swojej stylizacji, bo nie lubię. Bo nie lubię być obwieszona właśnie tysiącem rzeczy. Tak jak wspominałam wam, mam dwie torebki na cały rok. Jedna torebka jest na y, miesiące cieplejsze, druga torebka jest na miesiące zimniejsze. Z y, biżuterii, którą noszę, najczęściej są to kolczyki. Bardzo lubię kolczyki. Biżuteria, która mi nie przeszkadza, którą bardzo szybko mogę ściągnąć sama. Z zakładaniem bransoletki, z zakładaniem naszyjnika, no już nie jest tak łatwo. Pasek rzeczywiście jest to coś, co, co robi robotę. Kolejna rzecz to sztuka warstwowania. Sztuka warstwowania to taka głębia stylizacji, coś, czego nie do końca umiem i lubię robić. Czyli chodzi o to, żeby mając taką koszulę, jak ja tutaj, na wierzch nałożyć sweter, na wierzch na ten sweter nałożyć jaki, jakąś kurtkę, ewentualnie jakiś właśnie bezrękawnik, bezrękawnik na bezrękawnik sweter i jeszcze jakąś kurtkę. O to chodzi. Jak ktoś ma dużo kasy i chce się luksusowo ubrać, to musi jakby znieświeżyć, nie wiem jak to, nie wiem czy, czy wy to dobrze odbierzecie, że po prostu musi znieświeżyć te ubrania. <laughs> Czy wiecie, o co chodzi? Że to ubranie ubrane już na, na człowieka raz już jest nieświeże. Już nie jest takie sto procent czyste, wyprasowane i zrobione, gotowe do wyjścia, tylko już jest jakby nieświeże. Ja zawsze tego unikam. Jeżeli ubieram koszulę, to ubieram koszulę i to mi wystarczy. Nie lubię robienia warstw, ewentualnie jakieś okrycie wierzchni. Nie lubię właśnie warstwowania, nie lubię dokładania kolejnych warstw, nie lubię zakładania właśnie swetra na koszulę, bo wiem, że oprócz tego, że koszula po tym wyjściu będzie nieświeża, to dodatkowo będzie już też ten sweter i dodatkowo ta kamizelka, czy co tam jeszcze na siebie, na siebie dołożę. Dajcie mi znać, czy wy macie coś takiego, czy tylko ja. W każdym razie sztuka warstwowania to jest sztuka według pana G P T, sztuka luksusowej stylizacji. Ja tego nie bardzo umiem i nie bardzo chyba lubię. Żeby być luksusowym, trzeba mieć dopasowane ubrania. W, w czasach, gdy wszystko jest...
Oversize.
Nie wiem, czy jest to zasada taka godna przemyślenia, ale rzeczywiście może, może tak. Bo gdzie stylizacja z za dużymi porami, z za dużą koszulą ma się do stylizacji, gdzie wszystko jest ładnie dopasowane. Żakiet, garnitur męski, damski, szyty na miarę, właśnie po to, żeby dobrze leżał, właśnie po to, żeby Podkreślał sylwetkę, a ten oversize, umówmy się, nie do końca podkreśla sylwetkę. Pytanie tylko, czy w modzie to ma jakikolwiek sens, czy to, czy to dopasowanie ma też jakikolwiek sens, czy to wyszczuplenie ma jakikolwiek sens. Bardzo często rozmawiam z osobami na TikToku, które e, mi prawią e, komentarze i radzą mi, żebym nigdy nie ubierała pasków wszerz, zawsze paski wzdłuż, bo to mnie wyszczupli.
Mówicie, że wyglądam grubo w tej koszulce? Tss, nie. Ja nie wyglądam grubo w tej koszulce. Ja zawsze wyglądam grubo, bo jestem gruba, po prostu. I nie ma znaczenia, co na siebie założę.
Żebym nigdy nie ubierała innych kolorów jak czarny, bo czarny mnie wyszczupli. Jakież to musiałabym mieć smutne życie, gdybym chodziła cały czas w czarnych ubraniach i w bluzkach, koszulach, które mają tylko paski wzdłuż. Przecież w modzie i w życiu nie chodzi tylko o to, żeby się wyszczuplać. Kolejna podpowiedź to buty i torebki. Jakościowe, skórzane, czyste, klasyczne modele, które mają służyć wiele lat. Jeśli chodzi o buty i torebki, jeśli chodzi o skórę w tej kwestii, jestem jak najbardziej na tak. Wolę już wydać więcej pieniędzy na skórzane buty czy na skórzaną torebkę, żeby ona rzeczywiście była dobrej jakości, żeby ona rzeczywiście służyła dłużej. To nie muszą być skórzane buty i to też nie musi być skórzana torebka, tylko po prostu mówię o tym, że to może być skórzana, ale nie musi. Ale dobrej jakości torebka nie musi być skórzana, nie, dobrej jakości buty też nie muszą być skórzane, ale mogą, niż żeby skłaniać się ku jakimś markom z wysokiej półki, gdzie płacimy właśnie tylko i wyłącznie za markę. Grube pieniądze i tu grube pieniądze. I przejdźmy do przykładów. Przejdźmy do przykładów y, y, stylizacji luksusowych. Pierwsza stylizacja to jest beżowy płaszcz, beżowy golf. Do tego mamy czarne spodnie plus naszyjnik długi, plus kolczyki, czarna torebka i botki. Bardzo fajnie to wszystko wygląda w jednej kolorystyce. Tutaj mam beżowy płaszcz oczywiście z Sheinu, beżowy golf z Ulla Popken. Taki cieniutki, ale naprawdę bardzo dobrej jakości. Czarne, szerokie spodnie, moje ukochane, moje ulubione, w których na pewno wiele razy mnie jeszcze zobaczycie właśnie z Ulla Popken. One były podwijane, to już będę chyba musiała <laughs> mówić w każdym filmie, że były podwijane, ale są. Do tego właśnie naszyjnik. Naszyjników nie mam za dużo, to muszę tutaj zmienić, e, zmienić taktykę. Zresztą mam taki problem z naszyjnikami, że sama ich sobie nie założę. No i taki mały klops. Tylko kolczyki, czarna torebka i botki. Dajcie mi znać, jak wam się podoba. Czy jest to stylizacja luksusowa, elegancka? Czy gdzieś tam wyczuwacie ten luksus, mimo że płaszcz jest z Sheinu? Ciekawa jestem. Kolejna stylówka, która, którą zaproponował nam chat G P T, to czarna sukienka, kozaki plus trench plus szalik w kratkę i tar-, torebka. Ja zdecydowałam się tutaj na czarną sukienkę z Bonprixa, to jest jedyna czarna sukienka w mojej szafie, słuchajcie.
Jaka, jaka jest, jaką trzymam na jakieś ważne okazje, gdzie trzeba będzie ubrać czarną sukienkę, no to ubiorę właśnie ją. Do tego kozaki, do tego trencz. Dajcie mi znać, jak to się prezentuje. Kozaki są z Bonprix, na płaskiej akurat podeszwie tutaj wybrałam, ale można też na obcasie. Trencz, trencz najnowszy nabytek z Uli Popken, taki właśnie piaskowy i do tego szalik w kratkę. Jak wam się to podoba, jak wam się to podoba, fajnie czy nie fajnie? Wygląda to luksusowo, czy nie? Kolejna propozycja, już trzecia, którą mi tutaj chat G P T zaproponował, to granatowa sukienka. Granatową sukienkę wybrałam z Ula Popken, tą, którą mierzyłam u nich w sklepie z taką fakturą. Ona ma bardzo fajny krój takiej, takiego trapezu, więc jest taka dosyć wyszczuplająca, ale bardzo, bardzo prosta. Do tego kozaki, do tego szary płaszcz. Nie było powiedziane, jaki szary płaszcz, więc do wyboru mam dwa szare płaszcze w jodełkę. Jeden w jodełkę nieco krótszy. Z, z ten nieco krótszy ma taki minus, że właśnie wychodzi ta sukienka spod spodu, więc, więc drugi jest dłuższy do połowy łydki i wygląda już tak bardziej zawadiacko-modowo. No nie wiem, dajcie mi znać, który lepszy, jeden czy drugi. Tutaj zawsze będę się zastanawiała nad jednym czy nad drugim. No i tutaj też czekam na waszą opinię, czy to jest luksusowa, elegancka stylizacja, czy nie. Przejdźmy do błędów, do błędów, których należy unikać. Przede wszystkim trzeba unikać nadmiaru logotypów. Nadmiar logotypów to nie jest coś, co, w czym będziemy wyglądać drogo według czatu G P T. Ja się z tym zgadzam. Ja się z tym zgadzam. Albo ubieramy się na sportowo i gdzieś tam ten logotyp zawsze się pojawia, czy to jest Nike, czy to jest Puma, Adidas, czy to jest cztery F. Gdzieś jakiś taki, gdzieś jakieś takie logo w stylizacji na sportowo jak najbardziej, ale kiedy ubieramy się elegancko i kiedy chcemy się ubrać drogo i po prostu na środku mamy wywalony gdzieś tam logo Gucci, czy mamy wywalone kolczyki Chanel, to już nie wygląda fajnie. Nie wiem, czy wy się zgadzacie ze mną, czy nie. Po prostu wywalanie loga na pierwszy, na pierwszy rzut nie jest fajne. Tak samo jak mi się nie podobają, nigdy się nie podobały mm, torebki z wielkim logiem, torebki z monogramem, który mówi, który krzyczy wręcz: jestem z tej firmy. To wygląda jak reklamówka właśnie danej firmy, więc unikamy loga. Za dużo błysku i zdobień. To jest to, co ja lubię. Ja lubię błyszczeć, ja lubię zdobienia, ja lubię wzory. Ale tutaj pan G P T uważa, że nie, że co za dużo to niezdrowo, za dużo błysku to za dużo błysku, w sensie Czy bierze pod uwagę imprezę, czy bierze pod uwagę bal, e, imprezę jakąś taką typu, ty, ty, typu studniówka, za dużo błysku, czy mówi o, mm, o sytuacjach codziennych? Czy mówi o sytuacjach codziennych, gdzie za dużo błysku i za dużo zdobień to jest coś nieeleganckiego, ale rozumiem, o czym on mówi. Na pewno neonowe kolory i wzory i to jest rzeczywiście coś mało eleganckiego. Nigdy nie widziałam kobiety, która była elegancka, która była na wysokim stanowisku, na stanowisku dyrektorskim, która miałaby neonowe paznokcie. No sorry. No sorry, być może gdzieś na wakacjach jasne, ale tak na co dzień do chodzenia, no to raczej nie. Zawsze są to właśnie stonowane kolory, e, takie bardzo minimalistyczne, nudziakowe, czy jakiś tam French. Ja nie dałabym rady. Ja nie dałabym rady, ja kocham kolor na paznokciach i ostatnie e, kilka tygodni, gdzie chodziłam w paznokciach niepomalowanych, naprawdę, naprawdę, naprawdę się źle z tym czułam. Więc to prawda, neonowe kolory nie do końca są kolorami drogimi i eleganckimi. Przynajmniej tak nam się kojarzą i panu czatowi G P T też. No i co sądzicie? Moim zdaniem można wyglądać drogo, nie mając super drogich ubrań w swojej szafie. Można wyglądać elegancko, niezależnie od swojego budżetu. Najbardziej lubię miksowanie ubrań. Coś droższego z czymś tańszym. Coś naprawdę super jakości z czymś super jakości, ale z lumpeksu. Kocham, kocham takie miksy. Napiszcie, czy według Was te stylizacje, które zaproponował chat G P T, rzeczywiście są eleganckie, czy rzeczywiście są drogie. Czekam na Wasze opinie też do tego filmu, czy Wam się podobało, czy chcecie więcej tematów takich do poruszenia, do przetestowania. To, co nam podpowiedział chat G P T, a co, co naprawdę, to, co, jaka jest prawda, to oczywiście każdy sobie interpretuje według własnych wymogów, według własnych zasad modowych. To nie jest żadne narzucanie. Ja po prostu zapytałam, ja po prostu sprawdziłam, przymierzyłam, pokazałam, jak to wygląda. E, bardzo chętnie z Wami też podyskutuję. Piszcie w komentarzach o swoich odczuciach, jak Wy sądzicie, co według Was jest przejawem właśnie takiego, co patrzycie na drugą osobę i myślicie sobie, o kurczę, ta stylizacja wygląda na drogą, ta stylizacja wygląda na taką jakościową, e, na taką właśnie fą, fą, fą. <laughs> Więc czekam na Wasze opinie w komentarzach. Oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli film Wam się spodobał, jeżeli chcecie więcej takich, możemy się pana G P T zapytać o każdy temat, testować go tutaj, e, pomierzyć jego propozycje jak najbardziej na tak, czemu nie. Więc dajcie znać, a na dzisiaj to było wszystko. Ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!